Siema, dzisiaj jest żniwa. To co, zaczynamy. No, tego dnia nie ma Robloxa. No, nie powiem wam dlaczego. Dobra, odpalamy Ursusa. Pytacie teraz, zapytacie, skąd ja mam kombajn? A, wypożyczyłem tam od kogoś i tyle, no. Od sąsiada tam, nie sąsiada, kolegi tam wypożyczyłem i... No jest, no. No. Zobaczymy, czy jaki, chyba to Fahr. Kurde, Fahra wziął, no miał taki, no cóż, no, jedyny kombajn był. No, chociaż zrobię ankietę, już mam 15, no, widzicie w sumie ile mam już kasy, już niedługo starczy mi na jakiś kombajn może, żeby sobie, kurde, te górki mnie wkurzają właśnie, no jeszcze tutaj, no, no, jedziemy. O, stoi, chyba na... Kurde, no sąsiedzi, no jakiego u sąsiada polu stoi, no chyba wymyślił. No w sumie sąsiad to nic nie tam nie sieje czasem, no to pozwala mi tam coś stawić. No cóż sąsiedzie, sorki, że ci stawię tu ciągnik, ale go potem przestawię. No widzicie Fahra. No taki kombajn nie jest zły, widać, że zadbany, ale jedziemy. Chociaż ja w przyszłości zrobię, może dzisiaj albo jutro zrobię ankietę, jaki mam kupić kombajn w przyszłości. Jaki kombajn kupić, kiedy tam, no. No, będzie trochę tego, no. No dobra, czas na żniwa. No to co jest? No, nawet zmienił. O, zmienił mi to, ale fajnie. No, trochę głupio wygląda z tym farem, tak, ale już to się żyje. Chyba za to bizona. Ale trochę mniejsze, to przerobił to. O Jezu, mały ten Fahr. Czy to... Kurde, trochę zasiałem koło trawy. Że krzak bym zniszczył. No, krzaki to bym chętnie musiałbym skosić jutro. Kosą bym musiał wyjechać i skosić te krzaki, bo mi przeszkadzają. O, buraki są, uwaga. Jezus, ja tu nie mogę wjechać. Dobra, muszę tak to zrobić, że tu wjadę i to zniszczę. No tutaj skorzę, nie zniszczę, tylko skorzę.
Dobra. O, samolot leciał. Zobaczcie, gdzie on poleciał. O, leciał samolot. Ciekawe. To... Czemu tak? To był chyba lotniczy. Czemu tak bardzo? Nie wiem. No, w sumie mieszkam blisko dużego miasta. No. Tutaj, znaczy w gierce, no, na niby. Grupa Discorda jest, link i do niku macie w opisie, link, no, w opisie macie ten nick, to mój, ludzie mają, ja mam, dobra, no nie wiem czemu nie ma Robloxa. Do oceniania będzie ocenianie gier, ale będzie, nie będzie ciągle, rzadko będzie. Bo to nie będzie ciągle. Wiem, taka jest, czy pasja, czy coś. O kurde. Ale no, mogę powiedzieć, że no po prostu. Przerwa od Robloxa. Spokojnie, nie. Czasem będę grał z wami, spoko. No po... O! No wjechałbym to, musiałbym to chyba zmulczować. O Boże, drogę bym stracił. Czemu brak samochodu dzisiaj? W sumie dopiero jest 9:00, no to też. No właśnie, 9:00 dopiero jest. Już mam prawie pół. Fule. No nie wiem, no, musiałbym zrobić drugi odcinek. Ale ja biorę do swojego, mojego, do mojej stodoły tam biorę. Więc to odcinku będziemy sprzedawać zboże. Może będziemy sprzedawać, nie wiem. No właśnie nie wiem, czy sprzedawać, czy to. O kurde, i znowu, to jeszcze tam ubrudziłem, no kurde. Boję się, co oni powią o tym. Blisko mam gospodarstwo koło nich też buraków, no to też to jest taki mały problem. O Boże, kurde, no. O Jezu, będę płacił za odszkodowanie. Czy nie, no nie odszkodowanie. Ktoś tam pisze do mnie na pewno. Zaraz mogę to odebrać, panowie. O Jezu, Jezus Chryste, Chryste, Chryste. Nie ma wojny i tyle. No wiecie jaki. Pogodzenie i tyle. I sorry, że za takie długo nie było odcinków. Przerwa jest. No skoro mam wolne, trzeba coś nagrać. Kto by pomyślał.
O Boże. No to do pełna zaraz. Ja tam wjadę i tyle, no. Ludzie. O kurde, dawaj, dawaj. Skręcaj, kręcaj dobrze fahr. No, ja zapłacę mu na pewno trochę za wypożyczenie. W sumie mu trochę tam zapłaciłem. Nie wiem, do tego pola będzie i będzie full. Na pewno full. Wyciągniemy rurę już. No ledwie full, ale już będzie. Dobra, już podjedziemy. No dobra, podjedziemy. Już, skoro jestem. Gleba nie znaleziono danych, no widzicie. Kurde, piła jest, przepraszam, że przestraszyłem. No dobra. No, otworzę, bo gorąco czuję dzisiaj. 30 stopni w rogatkach. Jedziemy! O kurde! Pijany na traktorze. Dobra i widzicie, fajnie się robi, no widać. Niezłe to. No screena może zrobię potem z tym. No. O, już! Ile tego jest? 48! No kurde, to ja już tak pełne czekam. Kombajn to ja już wcześniej. Kombajn, kurde. O kurde, bym zderzak zniszczył i kabinę bym zniszczył mnie. Kabina tak będzie do wymiany, chyba. Planuję kupić temu nowej masce kabinę. Ale to jeszcze ustalam właśnie i go przemalujemy na niebieską. Nie wiem. No jedziemy. Jezus Maria, piszą mi tam coś i tyle. W tej DC. Ale ja wam mówię. W opisie jest, no, nick do mnie. No, zmieniłem nick teraz, jak co. No ale nie wiem, jak będziecie chcieli, to wam podam. Ludzi mi trochę tam dodało, ale jak dodam was, to będziecie w mojej grupie. Ale wasz wybór, jak chcecie być w mojej grupie w DC. Tam klub krzyski. <laughs> O Jezus. Masakra dzisiaj ten dzień. O, dobra, jedziemy.
Dobra, dawaj, dawaj. To dobra, to ja tutaj jeszcze trochę skręcam. Nie, nie, jednak nie skręcam. Chociaż musiałbym zaorać pole. Potem, a pługu chyba nie mam. <laughs> Pług mi się popsuł, już wam mówiłem, że skiby, kurde, już na złom go sprzedałem. No i też go trochę zarobiłem za to. Już wam mówiłem tą historię, że mi ja sobie jakiś tam orałem, a mi pług zniszczył się, aż mi opona wyleciała i skiby, no. No i się zawiodłem na pługu, no i będzie kultywacja. I talerzowanie czy branowanie. O! Kurde. Tym farem to fajnie się jedzie, ale bardzo ciężko się zatrzymuje. Coś hamulce ma brudne. No, nie brudne, zacinające się. No, nawet widać. Ojejku, jejku. No właśnie. Zrobię wam ankietę na YouTube i powiem, jaki mam kupić kombajn. No i zaznaczycie New Hollanda czy Bizona, ale będzie Bizon na pewno na polskie gospodarstwo, bo klasa, bo z maja mogę kupić. Dobra, wiech się już o, samo obsługująco. Jedziemy. Muszę skosić tutaj tym kosą czy coś, bo to mi kurde przeszkadza. No dobra. Opsa. No będzie tak z 80 albo 70. No prawie 70. Dobra. Ja kombajn teraz wezmę, bo zaraz muszę do niego zadzwonić, że u niego zostawiam kombajn. No, zmieniłem. No, ono zostało fajnie. Jedziemy. No, czemu tak ruchu dzisiaj nie ma? No ja wiem, że żniwa w sobotę. Ja dzisiaj jest piątek. Dopiero 9:00. W sumie ludzie są w pracy, ja mam wolne. Jedziemy. Właśnie nie wiem, gdzie go podstawić. Właśnie ciężki wybór, gdzie go wziąć. Kurde, bym zapomniał. Jak ja mogłem to zapomnieć? Zapomniałem to. Dobra. No dobra, tu jest taki parking, <laughs> droga ślepa. Tutaj drzewo, ale tu zrobię jakieś drugie miejsce. Ja go tu podstawię. Ja go tu podstawię trochę. Ja go może tu wezmę. No kurde, bym znowu wjechał w prawy, wjechałem w pole znowu. No kurde, co mnie ja zrobię teraz i mnie... Dobra, powiem, że sarny były i tyle. Albo dziki i tyle.
Dobra, tylko trzeba go ładnie zaparkować, żeby miał ładnie wyjechał stąd, bo on... No. No nie, no krzak, no kurde, będzie myślał, że ja jego postawiłem go tak specjalnie. Kurde, przepraszam, że was nudzę, ale no dobra. Jedziemy, no i co? No stoisz! Może ci nikt nie ukradnie, to ja wezmę te kluczyki i tyle. No masz. Dobra, idziemy do tego. Brama zamknięta, śmieciarka jeszcze nie wjechała. Kurde, prania zapomniałem w tego. Pranie zapomniałem, myłem. Dobra. No jedziemy. No dobra, zamkniemy. To. No. Drzwi nie chcę się wyrwać, bo jak wyrwę je gdzieś, to mi złomiarze ukradną. Ach. Jedziemy. Nie. O, Jezu! Jezus, ja nienawidzę tego zakrętu, to jest ostry zakręt normalnie. Okej, okej, spokojnie, spokojnie jedziemy, dobra. Teraz ciekawe, jak to się... Dobra, no. Dobra, jest. To jak mam, co? Poważnie. Zobaczmy jak w środku. Wiaderko, idź stąd, idź stąd. O kurde, otwórz to. No. O kurde! No to będzie trochę tego. Jak jeszcze? Jeszcze? Poważnie? Ile tego jest? Ja. No dobra, jest trochę tego. To ja już odepnę. Przecież, no nie wiem, gdzie zaparkujemy. Nie umiem parkować właśnie przyczepami. Problem jest taki. Jeszcze w złym miejscu tak wjechałem, żeby zaparkować fajnie. Ale w krzaki tam zaparkuję już. Coś tak, kurde, hamulec coś się... No zaraz, panowie, zaraz tutaj mogę odebrać od was. I wpiszę, zaraz zobaczę, co mi tam napisali. No dobra. To było chyba na tyle. Łapka w górę, sub. No i zrobię ankietę, jaki kupić kombajn w przyszłości. Ja się z wami żegnam. Cześć!